Był on i była książka. Po dwóch stronach nie pamiętał, co przeczytał. A po tygodniu nie pamiętał, co to była za książka, ani po co ją przeczytał. Nie było już niczego. <laughs> Dzisiaj pokażę Ci, jak być kimś zupełnie innym, czyli jak pamiętać więcej szczegółów z czytanych książek. Dzwoni do mnie ostatnio moja znajoma i mówi: Kaśka, czytam taką fajną książkę, to jest dla ciebie, mówię ci, to jest dla ciebie, ja po prostu czytałam i czułam, że to jest dla ciebie. Okej, to powiedz mi coś więcej o niej. No mówię ci, to o startupach, o biznesie, to co lubisz najbardziej, o tym, że ludzie zakładają firmę, bo nie lubią szefa swojego, a później popełniają masę błędów i o tym, jak sobie w ogóle z tym radzić. No naprawdę świetne, takie dla ciebie. Ja mówię, no ekstra, no fajnie. A jakiego autora, jaki tytuł? Jak on się nazywał? Czekaj, czekaj. Coś o startupie było. Nie wiem, no ale kto to napisał? A nie wiem, ty myślisz, że ja w ogóle pamiętam, co ja czytam? Takich sytuacji, takich telefonów mam mnóstwo. Mnóstwo ludzi nie pamięta, co czytało. I to nie tylko po kilku dniach, po kilku tygodniach. Większość ludzi nie pamięta, co czytało już po zakończonym rozdziale, często po zakończonej książce. Często nawet nie pamięta, co było na poprzedniej stronie. To jest bardzo smutne. Ludzie inwestują masę czasu, energii, pieniędzy w książki po to, żeby potem pamiętać, że coś tam było? Dziwne. Totalnie dziwne i niezrozumiałe. Dlaczego tak się dzieje? W sumie to tak trochę jak z Sylwestrem, że czekasz, tak, tak, na nowy rok, a potem krzy i budzisz się na drugi <laughs> dzień i o, już nowy rok, o nie, nic nie pamiętam, kurka, ale hamuwa. Wszyscy padają, jaka zajebista impreza, ale było super, ale rewelacja, a ty, o nie, przespałem to. To jest coś takiego. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego nie pamiętasz tego, co czytasz? Są trzy powody, dla których możesz nie pamiętać tego, co czytałeś. Po pierwsze, możesz czytać dla czytania, a nie pod cel i o tym mówiłam już w wideo na temat poradników. Po drugie, nie powtarzasz wiedzy Nie wyciągasz jej po czytaniu, nie opowiadasz o niej, nie dzielisz się prawdopodobnie z nią, po prostu zatrzymujesz ją dla siebie. Czyli nie robisz żadnych powtórek. I po trzecie, rozumiesz bardzo powierzchownie, zamiast wejść głębiej w ten tekst. Ten trzeci powód związany ze zrozumieniem jest najważniejszy ze względu na to, że jeśli coś dobrze rozumiesz, to potem dobrze to pamiętasz. No tak, ale powiesz pewnie, no dobrze, dobrze, no ale przecież jak czytam, to rozumiem, co czytam, prawda? No to wydaje się oczywiste, tak? Widzisz, są dwa poziomy, na których możesz rozumieć tekst. Rozumienie słów i rozumienie znaczeń, czyli informacji. Większość ludzi koncentruje się na tym pierwszym poziomie zrozumienia, czyli na tym, co oznaczają dane słowa, kiedy czyta. Czyli kiedy poruszasz się po tekście, kiedy czytasz ten tekst, to rozumiesz, co oznaczają dane słowa. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest, czy rozumiesz to, co jest napisane głębiej, czy rozumiesz ideę, czy rozumiesz koncepcję, czy rozumiesz to, co przekazuje autor na głębszym poziomie. Weźmy prosty przykład. Powiedzmy, że czytasz w książce i natrafiasz na definicję: celem firmy jest maksymalizacja zysków. Większość ludzi przejdzie nad tym do porządku dziennego, myśląc sobie, okej, no to jest oczywiste, rozumiem i pójdzie dalej. Ale tak naprawdę, kiedy zatrzymasz się i zastanowisz się, co to tak naprawdę oznacza, okazuje się, że jest tam o wiele więcej niż by się wydawało na pierwszy rzut oka. Bo z jednej strony firma istnieje po to, aby przynosić pieniądze i aktywa. Po drugie, jeśli firma nie przynosi pieniędzy i aktywów, to najlepiej ją zamknąć. Po trzecie, firma może nie przynosić dochodu w postaci pieniędzy, ale może generować aktywa i wtedy jest to dla niej także zysk. Więc dopiero kiedy wejdziesz głębiej w tą definicję i zastanowisz się, co to tak naprawdę oznacza, wychodzi, rozumiesz to o wiele lepiej. Jeśli ta prosta definicja niesie tak wiele znaczeń, to co dopiero niesie rozdział albo cała książka. Jeśli ty przechodzisz tylko z definicji do definicji na zasadzie aha, okej, rozumiem, no tak, faktycznie, jasne, tak? Przechodzisz, ślizgasz się na tej płytkiej powierzchni słów, nie będziesz rozumiał tego tak, aby głęboko to pamiętać. Ślizganie się po powierzchni będzie powodować, że będziesz pamiętał tylko ogólnie. Dopiero kiedy wejdziesz w głębiej i zastanowisz się, co to dla mnie oznacza, jakie są te wszystkie założenia tam pod spodem, wyciągniesz je, zwerbalizujesz je, powiesz je sobie, wtedy będziesz to rozumiał o wiele lepiej i co więcej, połączysz to ze swoją wiedzą, ze swoim życiem, ze swoim doświadczeniem. Czyli, tak jak mówię w kodzie pamięci, włączysz to do swojej siatki wiedzy. Wtedy ta informacja będzie trwale połączona z tym, co już wiesz i będziesz mógł mieć do niej dostęp wtedy, kiedy potrzebujesz.
Jak zorganizować swoje czytanie, aby poprawić zrozumienie, wchodzić głębiej w te znaczenia i dzięki temu pamiętać więcej? Po pierwsze, czytaj mniejszymi fragmentami. Rozdziały zawierają zazwyczaj zbyt dużo informacji do zapamiętania naraz, dlatego podziel najpierw tekst na mniejsze fragmenty i koncentruj się na tym, żeby zrozumieć i zapamiętać ten mniejszy fragment. Po drugie, kiedy masz już do czynienia z małym fragmentem, skup się na tym, jakie ważne pojęcia, jakie ważne informacje ten fragment zawiera, które zdania są najważniejsze, które pojęcia, na których pojęciach powinieneś skupić całą swoją uwagę. Skąd wiedzieć, które zdania są najważniejsze? Będą to takie zdania, które po pierwsze zawierają słowa kluczowe, czyli najważniejsze pojęcia w tekście. Po drugie, które budują argumentację i po trzecie, których nie rozumiesz. Wtedy to jest dla Ciebie sygnał, że to zdanie, ten fragment tekstu jest ważny. Na nim skup swoją uwagę. W jaki sposób lepiej rozumieć tekst, w jaki sposób wydobywać to głębokie zrozumienie. Po przeczytaniu danego fragmentu zadaj sobie pytania, które informacje, pojęcia były najważniejsze? To jest pierwsze pytanie. I drugie pytanie, jak to rozumiem? Jak to rozumiem? Wtedy odniesiesz to pojęcie do swojego życia, do swojego doświadczenia, do tego, jak ty to rozumiesz. Powiesz to swoimi słowami, podasz jakiś przykład, postawisz tą informację w jakimś szerszym kontekście. I jeśli będziesz w stanie powiedzieć swoimi słowami to, co powiedział autor, to będzie oznaczało, że twoje zrozumienie jest bardzo dobre. Jeśli nie jesteś w stanie opowiedzieć swoimi słowami za pomocą innych pojęć, innych słów to, co czytasz, oznacza to, że powinieneś sprawdzić w innym źródle, poświęcić jeszcze chwilę na to, żeby przemyśleć cały temat, zastanowić się. Dosłownie wczoraj miałam na coachingu klienta, który przyjechał do mnie z taką 1500-stronicową Biblią finansów korporacyjnych. Do tej pory przeczytał 150 stron z tej ogromnej księgi i gdy pytałam go, co pamięta, jakie pojęcia pamięta z tej książki, to okazywało się, że pamięta bardzo niewiele. Wie, że coś tam było, tak? Więc zaczęliśmy pracować nad tą książką, używając strategii czytania proaktywnego, wyznaczania celu, czytania fotograficznego oraz różnych technik aktywacji, a później na końcu zrobiliśmy to, o czym powiedziałam Ci przed chwilą, czyli skoncentrowaliśmy się na małych fragmentach, na tym, które pojęcia są najważniejsze oraz na tym, jak on rozumie te pojęcia i w jaki sposób odnosi je do swojego życia, do swojego doświadczenia, do swoich celów.
Bardzo szybko okazało się, że zaczął pamiętać dużo, dużo, dużo więcej. I skończył cały coaching z takim poczuciem, kurczę, dam radę, łyknę to szybko, mój mózg to potrafi. Więc jeśli masz tą strategię pracy z trudnymi tekstami, pogłębiania swojego zrozumienia i widzisz, że to przynosi efekty w postaci lepszego zapamiętania, tak naprawdę każda książka, jak najbardziej trudna, będzie dla Ciebie bułką z masłem. Jeśli jesteś specjalistą i chcesz być ekspertem lub jesteś takim fanem rozwoju osobistego, który chce poprawiać swoje relacje z innymi, chce rozwijać swoją karierę, chce uczyć się nowych rzeczy, to zapisz się proszę po mój kurs darmowy Strategie Czytania, w których dostaniesz dużo więcej na te tematy, o których mówię w tych filmach, a także zapraszam Cię do subskrybowania i lajkowania wideo na naszym kanale YouTube. <laughs> Także zapraszam Cię do subskrybowania kanału wideo oraz lajkowania wideo, komentowania ich, zadawania pytań. Będzie tutaj dużo więcej filmów niż dotychczas, właśnie w tematach, które mogą Cię zainteresować. Zapraszam Cię także, jeśli chcesz poćwiczyć na żywo umiejętności związane z czytaniem i zdobywaniem wiedzy z książek, to zapraszam Cię na moje szkolenie Czytanie proaktywne, które odbędzie się w wielu miastach w Polsce. A także proszę Cię, napisz w komentarzu, co jeszcze chciałbyś wiedzieć w tych tematach związanych z uczeniem, czytaniem i rozwojem osobistym. Do zobaczenia, Kasia Szafranowska.